Witajcie, jestem Gargamel i dzisiaj uznałem, ej, zróbmy coś głupiego, więc zagramy w Stardoll. Jeśli śledzicie mnie na Snapchacie, to wiecie, że założyłem sobie tam konto i tutaj go nie podam, ale jeśli chcecie znać moje konto, to obserwujcie mnie na Snapchacie i może za jakiś czas znowu je podam i będziemy jedną wspólną rodziną na Stardollu. Ale na potrzeby tego filmu stworzymy nową postać. Haha! Zacznijmy! Stardoll. Wybierz swoją Stardoll. Z tego co pamiętam, można ją potem i tak zmodyfikować całkowicie, więc weźmiemy coś. Weźmiemy to. Nazwa użytkownika. Rok urodzenia. Zaczynajmy przygodę. Wow, wow, wow. Dostałem rzeczy. Nie chcę dywanu. Okna są dla słabych. Zamiast okna będziemy mieli po prostu lustro. Takie lustro powinno wystarczyć naszej postaci, ponieważ ona jest bardzo egoistką. Krzesło. Tak, nie mamy okna, ale zasłonka się przyda. Dobra. Rośliny? Nie, bez przesady. A w sumie skoro już tu jesteśmy. A teraz przejdźmy do salonu piękności. Czy tutaj się zmienia swoją twarz? Twarz i ciało. Tak! Zmieńmy to. Ja boi... O, oczy. Kolor oczu. Takie szare. Takie bez duszy. Usta. Czy jest tutaj monobrew? Nie ma monobrwi, ale jest takie coś. Takie krzaki. Potrzebuję jakiegoś masywnego nosa, takiego jak mój. Ja boi... Nie, może nie. Może zostajemy przy takim fryzury. Ohoho. Czy są dredy? Jeśli będą dredy. O Jezus, to są dredy. Potrzebuję koloru gówna jakiegoś. A, co? Mam drugi po... Boże, coś odblokowałem. Stopy. Moja Stardoll jest gotowa na podbicie Hollywood, czy cokolwiek się robi w tej grze. Witaj w Stardoll, zabawę czas zacząć. Witam mnie Lady Gaga. Idźmy na zakupy. Mamy 711 takich fioletowych i 12 takich złotych, więc jak tu się Oh God. Musimy kupić coś idiotycznego. Musimy wydać pieniądze na coś idiotycznego, ponieważ czemu nie? Dobry Boże, dobry Boże. Moje serce nie pozwala mi kupić czegoś słabego i myślę o kupowaniu czegoś dobrego, ale Bape? Bape? A Bape Inspired. O tak, to jest to, co chcę kupić. Kupiliśmy sobie chyba opaleniznę. No to coś na sobie. To jest to, co kupiłem. No mogę sobie pogratulować. W Stardollu można też robić swoje filmy. Trochę się tym chyba powinienem interesować. Chciałbym zrobić film. Soulja Boy. <laughs> Tak, Soulja Boy to jest dobry wybór. Wow. <laughs> <laughs> Soldier Boy Telem. Chciałbym go powiększyć, ale już bardziej nie mogę. Dźwięki! Bębny. Śmiech dziecka. Nie ma niczego lepszego niż śmiech dziecka. Okej, to jest to. Zapisz film. Mamy kolejny poziom. Tak się zdobywa poziomy. Chcę go opublikować. Tytuł filmu. Czy muszę wybierać litery stąd? Naprawdę muszę wybierać słowa. Nagroda wspaniał gdzie? Publikacja filmu kosztuje 9? Nie stać mnie. Jak obejrzeć ten film? Chciałem pogratulować. Udało nam się, osiągnęliśmy coś. Design, design. Chcę. Bierzemy to, bierzemy jeszcze raz to, obracamy. Bang! Ile to kosztuje? Nie obchodzi mnie to. Chcę to kupić. Wydaliśmy nasz ostatni hajs właśnie w tym momencie. Ja chcę... O! Jest projekt Fuck Me Daddy za 2 sztuki złota. Opłacało się? No myślę, że nie. Zaprojektujmy coś. Na przykład projektujmy kota. Nie z tego basic materiału. Jak zrobić dobrego kota? Nie chcę tego koloru. Ten już może być bardziej. Coś takiego. Coś tutaj. Tak, tak, tak. Tutaj, I guess. Tutaj, tutaj. Czat. Idziemy na czat. Tutaj to dowolny czat. Oh god. Oh god. Czy będę interakcję miał z człowiekiem? Akceptuję zasady. Siemka. Jak tu robić? Co oczywiście? Czy mogę na kogoś kliknąć? Mogę się gdzieś przemieścić? Ona mu daje całusy. Ja też chcę. <laughs> Niech ktoś mnie kocha. O nie. Ktoś napisał gej. Nie, wybaczcie. Minigry. Minigry to ostatnia rzecz. Jeśli wbijemy czwarty poziom, liczę na lajki. Quiz, celeb quiz. Zagrajmy. Się nic nie pojawia. Tina Turner, Tina Turner. Jest! Co? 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 <laughs> To to jest? Jest, boy. Sztuka. Ja boy. Natalie Portman. Poznaję po tym żydowskim nosku. Avril Lavigne. Hey, could be your boyfriend. Gratulacje. Punkty. No prawie 666. Mamy czwarty poziom. Proszę Państwa, mam nadzieję, że wam się to podobało, ponieważ mi się to nie podobało i pewnie nie wrzucę tego. A jeśli to wrzuciłem, to znaczy, że to wrzuciłem. No nic, więc jeśli wam się to podobało, to jak zwykle zlajkujcie ten filmik i zapraszam was na mojego Instagrama, Facebooka oraz Snapchata. I do zobaczenia, do zobaczenia.